Siemanko wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak zawiązać haczyk. Haczyk mam taki, zrobiłem go sobie samemu. Jest on oczkowy, ale węzeł jest dedykowany do haczyków nieoczkowych z tą taką malutką łopatką. Więc zaczynamy. Bierzemy linkę, składamy ją na pół, robiąc taką pętelkę. Przykładamy do haczyka końcówkę. Oplatamy o haczyk, jak i o tą pętlę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy. Z 5, 6 razy. Później końcówkę przez to oczko i zaciskamy. O, żebym się tu... I zaciskamy. Węzeł jest prosty. To jest węzeł, zawsze go tutaj trzeba sobie na ten koniec zdać. Węzeł jest prosty, najprostszy. Jest to pierwszy węzeł, którego ja się nauczyłem, więc na takich haczykach też można pokazywać dzieciom, może złapią jakiegoś bakcyla. To co? Do zobaczenia następnego. Elo.